W poszczególnych szufladkach. On jest, musi być rozpisany dla, dla gospodarności i dla całej polityki w, w mieście, ale potem trzeba go realizować, jak, jak to jest możliwe. I, w, I rzeczywistość pokazuje, że jego trzeba zmieniać prawie na każdej sesji, bo to, co my tutaj czynimy, musimy dla dobra społeczeństwa, ale jeżeli jest społeczne zobowiązanie do budowy budynku socjalnego, to nie można ochoczo zacząć remontować chodniki, a zabrakłoby na budynek socjalny, bo pan między innymi był autorem prawie o połowę, o czterdzieści procent zmniejszenia kredytu, który był w całym planie, planie w budżecie, ale musiała być oddzielna uchwała o kredycie. I ona była z innej dyspozycji. Dziękuję bardzo.
Burmistrzu, Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, Szanowni Państwo. Mam jedno pytanie. Panie Burmistrzu, Rada podjęła uchwałę dotyczącą przekształceń gruntów z wieczystego użytkowania w prawo własności dziewięćdziesięcioprocentową bonifikatą. Oczywiście ta uchwała nie została wykonana przez Pana, a w międzyczasie do spółdzielni wpływają, wpływa pismo o podwyższeniu gruntów dla spółdzielni. Opłat za grunty. Czy to jest w porządku w stosunku do mieszkańców, skoro była uchwała, a Pan tej uchwały nie wykonał? Uchwałę Pan zaskarżył, sąd administracyjny przyznał rację nam i Pan dalej tkwi przy swoim, że po prostu Pan nie będzie przekształcał tych gruntów. Dlaczego? Powie Pan przy wszystkich mieszkańcach, dlaczego Pan nie chce przekształcić i wykonać uchwały?
Proszę, radny Lasek.
Myśmy życzyli sobie i mieszkańcom, i pan o tym wiedział na komisji, żeby załącznik do uchwały był w postaci jednej ceny dla odbiorców indywidualnych na posesjach prywatnych i jednej ceny, jeśli chodzi o mieszkańców bloku. Pan tego nie zrobił. Myśmy wiedzieli, że ta uchwała będzie uchylona, ale naszym zadaniem było pokazać ludziom, że Rada Miasta nie jest zadzieleniem mieszkańców, tylko załączeniem. W związku z tym to pana zadaniem było doprowadzić, żeby przedstawić dwie grupy takie same dla odbiorców indywidualnych na posesjach, na działkach i taką samą grupę o tej samej cenie wody w mieszkaniach w blokach. I to wszystko. Myślę, że Yy, mieszkańcy zebrani wiedzą, o co chodzi. Tak jest prawo skonstruowane, że tutaj Radzie nie daje się dyspozycji, obciąża się pewnymi opłatami mieszkańców miasta, a to, co wpłynie do Rady, nie zależy od niej. To jest kuriozum, ale to nie mnie dyskutować z ustawodawstwem w Polsce, ale tak jest, jeśli chodzi o ceny proponowane przez spółkę. Czy pan przyjmie, czy pan nie przyjmie, czy Rada przyjmie, czy nie przyjmie, efekt będzie ten sam. Dziękuję.
Ad vocem.
Krystyna Żebracka, generała Sikorskiego sto dwadzieścia dziewięć przez dwa i sto trzydzieści jeden przez cztery, bo oba domy są nasze. Mianowicie jest jeszcze trzecia kategoria mieszkańców Ostrowi, o której pan zapomniał, łaskawy panie. Są to mieszkańcy prywatnych kamienic. W naszej kamienicy jest pięć rodzin lokatorskich i urząd pocztowy na przykład, a pan wciąż powtarza w kółko, że mieszkańcy prywatnych domków, a nam nie zależy, lokatorom moim nie zależy, niech płacą jak głupi, ile przegwizdane jest na tej wodzie, bo zajmujecie się kłótniami zamiast załatwiać sprawy mieszkańców. Dziękuję.
Ad vocem.
Żeby nie prowadzić kłótni niepotrzebnej.
Nie, to nie jest kłótnia, to nie jest kłótnia.
Ja proponowałem zdjęcie z porządku punktu dziesiątego.
Sprostowanie ad vocem.
Z racji, że wywiązuje się dyskusja nad tym punktem przy porządku, nie, nie, nie widzę sensu prowadzenia tej polemiki, ale, ale panie burmistrzu, proszę mi nie przerywać.
Nie, nie z mojej winy, panie przewodniczący. Ja proszę o głos ad vocem, panie przewodniczący.
Nie widzę sensu prowadzenia takiej polemiki w tymże punkcie, zatem wycofuję swój wniosek zdjęcia z porządku obrad. Niech ten punkt dziesiąty pozostanie jako w formie wyjaśnienia pewnych kwestii.